Cześć, z tej strony mister Dannyx for the win i w dzisiejszym odcinku wraz z GitHeloxem gramy w, gry, w gierkę The Escape Together, e, Brown's House Chapter one.
Witam serdecznie i lecimy!
Easy, tak, wszystkie te rzeczy. Zaczynamy.
No nie no, tego nie. Albo jakieś rajdo śmieszne zostawimy.
Mhm.
Wszystko zostawiamy.
Mhm.
Dobra, jesteśmy w jakiejś szafie.
There is something
Szafie.
I need to get out as fast as I can.
Gitek, ale ty wiesz, że będziesz musiał y, na chwilę zejść też na dół, bo, bo na, bo na dole jest też plecaczek.
What a great timing for that key.
Wyłaź kurwa z tej szafy.
Skąd, skąd ty to wiesz? Dopiero co gramy w tą grę, a ty już mi mówisz o czymś.
Na dobrą, prostą logikę plecaczki ci, ci zwiększają w takich gierkach pojemność ekwipunku. Tu gdzieś kluczyk.
Dobra, e, czego teraz szukamy, Danielo?
Yy, kluczyka, by wyjść z pokoju.
Włączyłem komputer.
Chłopie, nie marnuj energii, wyłącz to.
Dobra, już wyłączam. Halo, where is klucz do pokoju? Ba.
Ale angielski, where is klucz? O! Chłopie, on, <laughs> on leżał na książce. Dobra.
Nie zauważyłem tego.
Wychodzimy.
Dobra, dawaj, idziemy.
Kolejny kluczyk.
Pretty sure that's the key for the garage door.
A. Już zrobiłem za ciebie robotę i ci otworzyłem drzwi do garażu. Kluczyk i... Ta.
Can't remember what exactly
Mam jakiś, nie wiem co to jest, jakiś tablet?
To jest telefon chyba.
Homework will have to wait.
Ej!
A taki wielki, ty.
Ej! To jest laptop. Ty trzymasz laptop.
E, i co teraz z nim mam zrobić?
There is still some gasoline left.
Chłop, ej! Chłopie, idź do garażu i, i zatankuj auto.
A, to musisz mi... A, czekaj. To nie chcę.
Położyłem ci, położyłem ci tam benzynę. Znaczy no, nie można powiedzieć, że położyłem.
Should be the key that goes into the locker in the garage.
Zostawiłem.
A, jest, no. Dobra, dzięki.
I need a key.
E, czekaj, bak z której strony samochodu jest?
I need a key.
E, z lewej strony z tyłu. Dobra. Tak jak było ustalone przed odcinkiem.
A, tu. Jest.
E, ja po lewej stronie, znaczy ja na dole, ty na górze.
O, czyli to nas zaraz przyjdzie.
Ej, weź tu chodź na chwilę na dół, bo ten, bo to jest plecak, a plecak ci pomoże mega.
Czemuś ja tu, ja tu tankuję.
No to jak skończysz?
Teraz zatankowane. Do szafy chyba.
Ale chodź tu po plecaczek, bo ja ci go nie wezmę. Nie mogę.
Ale czekaj, bo może zaraz przyjść ten.
Mam...
That's gonna be garage remote. I can use it to unlock the gate.
Jakie ja mam za małą jasność, chłopie.
Ma, mam pilot do telewizora.
I need a key.
Eee, poczekajcie widzowie, bo to jest porażka z moją jasnością.
The remote needs nine V battery to work.
Chłopie, ja tam na górze nie idę, niepotrzebny mi.
Ja tu glitchuję se szafę.
Dobra, damy sobie siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt
A w szafie się chociaż schowałeś?
A, byłem w szafie. A co, coś się stało?
Nie no, bo jakby cię zaatakował, a ty byś nie zdążył do szafy, no to...
Don't remember throwing the last one.
Yy, gdzie jest plecak?
Tu, tu. Tak na wszelki... Do... <coughs> Może tu coś będzie. Ej, mów jak będzie u ciebie.
A, ej, co daje laptop?
Ehm, musisz go otworzyć i tam masz jakieś informacje. Ej, czemu ja słyszę przyspieszone bicie serca u ciebie?
Nie wiem. Eee, mam jakieś różne pliki.
To dasz potem laptop, bo ja wiem, jak go obsłużyć.
Dobra, spoko. Są jakieś kody. Coś ci jest potrzebne?
E, potem będzie potrzebne. Ty, kluczyk.
Dobra.
Seems to be the basement room key.
I...
O, to... O! Ej, achievementa dostałem, ty.
Fajnie, tylko muszę znaleźć krzyż. Bo chłopie bez krzyża...
No.
Ej! Co to było?
Co? Ja na laptopie się tu bawię, wiesz? Patrzę sobie pliki. Są jakieś kody, ty. Dobra, nie wiem. Już można wyjść z szafy?
Nie.
Czemu nie?
<laughs> Widzę, jak ci latarka prześwituje przez drzwi szafy.
A śrubokręt?
Nie. Jezu, człowieku! Krzyż! Krzyż!
Weź.
Śrubokręt!
Ja śrubokręt biorę. Chodź na dół.
No to i... To idź. Ale tam jest tylko jedna szafa, chłopie! To gdzie ja się schowam, jak zaatakuje mnie?
A. E!
Eee!
To było. Daniel, halo.
Co, co, coś ci chyba przed oczami przeszło. Daj śrubokręt.
Masz? Masz.
Dzięki.
I regularly see Dad taking the screwdriver when going down the basement.
Coś było? Panie! Panie! O kurde!
Mam bicie serca.
No, ja też je miałem. Dobra.
Dobra, dawaj.
Na, na speedzie.
Na dół, na dół, na dół, na dół.
Na speedzie lecę.
E, a opona gdzie?
Opona jest y, w tym takim pokoju, gdzie otworzyłem drzwi.
E, mam telefon.
E, to daj potem.
E, mam kartkę.
Nie dotykaj kartki!
Dotknąłem.
There must be something behind the fan.
Było napisane, że don't leave this home, czy coś takiego.
Pendrive. A. Nie wychodź z tego domu. Klasycznie.
Ej, mam telefon. Gdzie, y, jakiś kod do telefonu potrzebuję.
A nine V battery. It will come in handy.
Mam... E,
It has to function properly now.
mam oponę, zaraz ci przyniosę.
We were supposed to set this wheel with my dad this weekend.
Ale teraz jest atak!
Dobra, chowam się.
Albo i nie? Czy ty czujesz bicie serca?
To w końcu jest, czy nie ma?
Ty czujesz bicie serca?
E, wiesz co? Teraz aktualnie to nie.
W sumie nie, też nie.
Halo, halo. Halo, halo. Dobra, słychać mnie. Dobra, jest.
Dobra.
Daj mi tą oponę, no.
Ech, masz.
Masz ty telefon i laptop.
Ma, to, to weź, weź, weź tę oponę, chłopie. <laughs> Jaka ona duża.
Dałem.
Czekaj. Zostawię
Idę, idę.
There's gonna be something useful here.
tutaj pilot. Panie!
Dad's phone. Might be something useful here.
Panie! Uciekaj! <laughs> Uciekaj! Albo nie idź tu!
O matko.
Do ciebie chyba to poszło.
E, telefon masz tu.
Jezu! Ale to jest pilot do, do tego. Do tej kraty.
To ja mam wziąć?
Nie. E, żeby zamontować koło, musisz wziąć też podnośnik.
Gdzie jest podnośnik?
Trzy, dwa...
Code combination or something. Gotta keep it for now.
Czekaj. Wchodzę do szafy. Chowaj się.
Znowu?
Albo i nie wiem. Dobra, telefon ulokowany. No dlatego ja cały czas z krzyżem latam.
Idź tam montuj koło.
Odpadł. A gdzie jest podnośnik?
Tam gdzie tankował, tam gdzie jest otwór do tankowania.
Chodź.
Nie zgadnę. Zaatakowało cię.
Tak? Uh!
Idzie tu.
Poszło. A, okej.
Dobra. Ehm, wiesz gdzie jest śrubokręt do koła?
Okay. To jest ten normalny śrubokręt. Ja ci go dałem.
Tutaj, tutaj jest śrubokręt do koła. No w tej skrzynce, panie, no co ty nie widzisz?
A. Jest, jest, widzę, widzę, no, widzę.
Przekręcaj to teraz. Mam kolejny kluczyk. Ale kurde, nie mam co zostawić.
Nice, nice, nice.
Dobra, wiem, mam pomysł.
Dobra, idzie. Poszło. Przykręcone.
Dobra.
Kurde, nie możemy otworzyć auta, potrzebujemy klucza od auta, stary.
No właśnie, a klucz do auta jest w sejfie. Czekaj, te...
No ty to wszystko wiesz.
No, na co ci to wygląda, chłopie?
W sensie wiesz. Wiem, że może być gdzieś klucz, ale że tam.
No co? Aut...
A kartka z kodem gdzieś?
Pię piękne, piękne automuscle, no to chłopie. Rado Jones tobie podwójny safe kupiłby uchronić y, kluczyki do takiego auta.
Ej, Daniel, bo tu jest jakaś kartka z krwią. Przeczytać?
Ehm, może lepiej, nie? Zatem nie wiem, dokąd klucz był.
E, potrzebujemy ten keycard. Masz?
Should be Wi-Fi password.
Nie, nie, ale zrobię... E, chowaj się, chowaj się, Waluś!
Kurde, no.
Nie ma na co narzekać, chociaż wiemy, gdzie się ukryć.
No tak, tak. Tyle tak. Że nic nie widać, dosłownie.
A
Taka porażka z widocznością.
nie masz latarki?
Mam, ale nie widzisz jakoś mega mocno dzięki tej latarce, no nie powiesz mi.
No może za, za zbytnio to nie, ale... Ważne, że coś widzisz.
Dobra, to co, idziemy przeczytać y, tą kartkę.
Czekaj, co to jest? A.
I know they don't get along together, but why didn't Dad tell me anything?
W garażu masz jakąś kartkę. A.
Chłopie.
W garażu było napisane help.
Help! Help.
Masz coś?
Nie. Ym.
Idź na dół, szukaj.
A tu nic nie było? Chłopie, jak mnie to zaraz zaatakuje, to normalnie będzie.
Dobra tam, przestań.
Ty się tak nie ciesz, bo masz za duże F P S-y i nawet nie musisz czekać, aż to cię dotknie i umrzesz. O! Mam, mam, mam pendrive'a.
A flash drive. Let's find out what's in it.
Nice.
O, tu już nic nie ma.
Co ja zrobię? Nie mów, że ja to zepsułem, a nie dobra. Chodzi o to, że...
A powiesz mi, gdzie jest karta, żeby odpalić prąd?
I wonder what's inside this flash drive.
Nie wiem.
Mam telefon.
Tak właściwie gdzie ja dałem telefon? No nie no, Gitek żeś mi zgubił telefon, no. O, mam kartę do
With this keycard,
Nie, są tu.
tego.
I can unlock the fuse box in the garage.
Są tu pilot i telefon. Ja mam.
Kurwa!
Co?
<laughs> Ale mi przyspieszyło się bicie serca, ja pierdolę. To się mi przed twarzą dosłownie pojawiło. Ciesz się, że nie gramy na moderate.
E, bo ty odblokowałeś telefon, jo?
Ciesz się, że nie gramy na moderate czy demon, bo chłopie by, byś już nie przeżył. Odblokowałem telefon, tak.
To tu sprawdzić.
I need to insert a keycard into the reader.
Wi-Fi.
Chłopie, tutaj musi być ten.
Nic nie masz. Aha, aha, dobra.
Weź daj telefon.
Trzeba się połączyć z internetem, tak?
Weź daj telefon.
Tylko masz. Muszę się połączyć z netem.
Dzięki. To żeśmy se się kurwa połączyli.
<laughs> No.
Wiesz dlaczego ten, yy, te stworzenie czy jakoś tak szybciej odpuszcza?
O.
Bo jeżeli jesteśmy blisko siebie i ktoś trzyma krzyż, no to się boi tego krzyża i odpuszcza szybciej. Dobra, let's go, let's go.
Dobra, dawaj, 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 dawaj ten keycard, włączamy prąd. Dobra. To teraz. O, Daniel.
Trzeba się, trzeba się z netem po połączyć. Czekaj, to ja się schowam w szafie.
Ja też się schowam.
Connect.
I should have remembered the password once and for all.
Dobra, to łącz się.
K, K, K. A, trzy, pięć, sześć. Ja strzelam dosłownie, chwila. pięć, dwa, cztery, sześć. O, dobra, jestem connected.
To co?
Nie otwieraj.
Do sejfu zaraz?
Czekaj. Nie jeszcze. O Jezu.
Tak?
No bo czekaj. Laptop. E, I ten, czy to jest... E, jaki to jest? Electronic mail, dobra. E, K sześć K sześć trzy trzy jeden.
Ja pilota wezmę. Dobra.
O, dobra. To nie, nie. To nie. O! Zamykaj drzwi.
Dobra. Daniel.
Co?
Eee, pisze mi, że ten, żeby, że nie możemy otworzyć krat i każe nam zepsuć samochodem to.
Mhm. No dobra, trzy zero sześć cztery.
Ciekawe to?
Chłopie, ja się tak wystraszam, że ten trzy zero sześć cztery, trzy jeden zero cztery, trzy jeden zero cztery. Jest! Kluczyk do auta!
Car key. At least I know how to make it.
Dobra, odpalamy.
Mówiłem, że będzie w sejf, sejfie. Ej, bo zaraz będzie atak, weź się przy w szafie tak na wszelki. Drzwi się od...
Dobra, to czekamy teraz do ataku i zaraz się widzimy koło samochodu.
Mhm. Amen. Amen.
No potwór, chodź tu.
I tak to się wytnie, potwór ojenna wyłaź.
Dwój mama.
Czekaj. Chociaż otworzę auto.
To co, do auta?
Czy tam nic więcej nie było? A, dobra, tu był telefon.
O! Burza.
Ja pi- do ciebie chyba idzie.
Idzie. Idzie chyba. Ej, nie ma. Nie ma chyba.
Drzwi zamkniemy te.
Co, idziemy?
Ej, a otworzyłeś te kraty tam? A, a, wiem, ty musisz, ty musisz być bliżej, ty musisz być jej bliżej.
Eee, nie da się chyba.
Amen. Amen.
Idziemy w końcu.
Dobra.
O shit.
Chodź.
Ryba. No dawaj.
O, dobra. Siadaj. Zamykaj drzwi. Czekaj.
Idziemy.
No nareszcie jedziemy.
To open the car, Jack, before I
A, wy, wy musisz zabrać te, musisz podnośnik zabrać spod koła.
Dawaj, palaj to! Shit, zapomniałem.
<laughs> Weź pojechał chłopie i ten. I by był chuj, a nie ten.
Tam mam.
<laughs> Jedziemy z podnośnikiem. Let's go.
Jedziemy.
Jedziemy. Czemu nie jedziemy? Czekaj, jeszcze raz muszę wyjść. E, czekaj, jak tu się wchodzi?
No nie.
A, dobra, czekaj. Muszę, musiałem jeszcze raz.
Jedź. Dobrze.
I try this again.
Dawaj jeszcze raz.
Dobra.
It's working. Keep it up.
Ej, akurat się zrespił, jedziemy. Jeszcze raz. Przejechałem te, te stworzenie. <laughs> Lecimy, let's go!
Udało się. Woo! Dobra, mamy to, uciekamy.
Let's go! You have managed to escape. I prawdopodobnie dojechaliśmy do czarnego niczego, gdzie się rozbiliśmy i trafiliśmy do chapteru drugiego, ale to już będzie oczywiście w następnym odcinku, bo teraz żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że się spodobało. No to co? Poł i cześć!
Yo, siemano.